Wielofunkcyjne poręcze z paskami inSPORTline P U tysiąc dwieście są lekkie, składane i nie zajmują niepotrzebnie miejsca. Dzięki unikalnej konstrukcji możesz podczas treningu improwizować i trenować na kilka sposobów. Uchwyty są zbudowane tak, aby Twoje ciało miało odpowiednie podparcie podczas treningu. Możesz także odwrócić poręcze na bok i robić regularne pompki. A jeśli nadal chcesz więcej, zawsze możesz użyć odpinanych pasków i zwiększyć poziom trudności swoich ćwiczeń. Kolejną zaletą jest to, że ramę można zdemontować, co pomaga zaoszczędzić miejsce. Ponieważ wszystkie części są montowane na klik, nie są wymagane żadne narzędzia. Ćwiczenia na poręczach pomogą nie tylko wzmocnić kręgosłup, barki i ramiona, ale także poprawią równowagę i koordynację, a ostatecznie nawet postawę ciała. A wszystko to możesz zrobić w zaciszu swojego domu czy ogrodu.